Już od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Pan Jezus przekazuje swoje orędzia, które przeznaczył współczesnej epoce. Na proroka naszych czasów Pan Jezus wybrał spośród najmniejszych Vassulę Ryden, Greczynkę urodzoną w Egipcie. On sam obudził jej duszę ze śmiertelnego letargu, uformował i uczynił darem dla Kościoła oraz całej ludzkości. Poprzez dzieło, które polecił Vassuli nazwać Prawdziwe Życie w Bogu, Pan Jezus karmi nas chlebem miłości bezpośrednio swoją własną ręką i wskazuje, że obietnica zapisana w pismach o drugim wylaniu Ducha Świętego właśnie się dokonuje. Przeczytaj w księdze Joela trzy, od jeden do pięciu. Jeśli słowo, które teraz usłyszysz, poruszy Twoje serce, nie czekaj w letargu na przyjście Pana i zatroszcz się o duszę swoją, swoich bliskich i innych grzeszników. Wynagradzaj modlitwą, postem, jałmużną, czynami miłości i wszelką posługą swoim bliźnim. Ty także jesteś wezwany i wezwana do świadczenia o obecnych dziełach Ducha Świętego i wynagradzania za grzechy człowieka wobec Bożej sprawiedliwości. Wołaj, krzycz, proś, błagaj, módl się, uwalniaj duszę z czyścica, ofiarując za nie odpusty zupełne i na wszelkie sposoby wskazane przez Pana Jezusa, powierzaj się Bożemu miłosierdziu. Sposobem wyznaczonym przez Pana dla naszego pokolenia żyjącego na końcu czasów, czekając na wielkie oczyszczenie, jest orędzie miłości. Przez prawdziwe życie w Bogu Pan Jezus oczyszcza duszę Vassuli i każdego przyjmującego to niebieskie dzieło, wylewając swego świętego Ducha miłości Boga. Ty także jesteś wezwany, wezwana do przyjęcia tego daru nieba i nie powiesz już Panu, że o nim nie wiedziałeś. Na całym świecie, również w Polsce, chrześcijanie, katolicy, prawosławni i protestanci, modlą się na różańcu, tworząc wspólnoty modlitewne prawdziwego życia w Bogu, o co prosi nasz Zbawiciel, Jezus Chrystus. On sam przekazał Vassuli, jak mają przebiegać liturgie różańca i teksty rozważań do wszystkich tajemnic, a także obdarza darem swych modlitw do Ojca Niebieskiego dla naszego ginącego świata, który dopuścił się odstępstwa. Jeśli demon podsuwa ci już wymówkę, że nie słyszałeś o tym na mszy w kościele, to wiedz, że orędzia te zostały uznane przez obecnego papieża za zgodne z nauką Kościoła, a Pan Jezus, przekazując przez Vassulę prywatne orędzie dla Karola Wojtyły, mówił o nim: nie słuchajcie tych, którzy przeciwstawiają się Piotrowi, temu Piotrowi moich baranków, którym jest obecnie Jan Paweł drugi. Został wybrany przeze mnie, umiłowany mojej duszy. Nie słuchajcie tych, którzy go potępiają, oni się zagubili. Wszystkie orędzia są dostępne bezpłatnie w formie elektronicznej lub dźwiękowej na międzynarodowej stronie internetowej w w w kropka t jak L jak Lucyna, I jak Irena, G jak Grażyna kropka com, lub na stronach wydawnictwa Vox Domini, adres w w w kropka vox domini kropka com kropka p l. Oto czytania, jakie Pan Jezus przeznaczył naszej grupie Różańca Prawdziwego Życia w Bogu w piątek dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziesiątego, po odmówieniu części radosnej, rozważania według modlitewnika dla grup Prawdziwego Życia w Bogu punkt drugi. Następna część za tydzień w piątek dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziesiątego to część światła punkt drugi. Spotykamy się u Bożeny o godzinie dziewiętnastej. Psalm sto piąty. Sławcie Pana, wzywajcie Jego imienia, głoście dzieła Jego wśród narodów. Śpiewajcie Mu i grajcie Mu, rozpowiadajcie wszystkie Jego cuda. Szczyćcie się Jego świętym imieniem, niech się weseli serce szukających Pana. Rozmyślajcie o Panu i Jego potędze, szukajcie zawsze Jego oblicza. Pamiętajcie o cudach, które On zdziałał, o Jego znakach i sądach ust Jego, potomstwo Abrahama, Jego słudzy, synowie Jakuba, Jego wybrańcy. On, Jahwe, jest naszym Bogiem. Jego wyroki obejmują świat cały. Na wieki pamięta o swoim przymierzu, obietnicę dał dla tysiąca pokoleń. Zawarł je z Abrahamem i przysięgę dał Izaakowi, ustanowił dla Jakuba jako prawo, dla Izraela jako wieczne przymierze, mówiąc, dam tobie ziemię Kanaan na waszą własność dziedziczną. Kiedy ich było niewielu, nieliczni i obcy w niej, i wędrowali od szczepu do szczepu, z jednego królestwa do drugiego ludu, nikomu nie pozwolił ich uciskać i z ich powodu karał królów. Nie dotykajcie moich pomazańców i prorokom moim nie czyńcie krzywdy. Potem przywołał głód na ziemię i odebrał cały zapas chleba. Wysłał przed nimi człowieka, Józefa sprzedano jako niewolnika. Kajdanami ścisnęli jego nogi, w żelazo zakuli jego szyję, aż się spełniła jego przepowiednia i słowo pańskie dało mu świadectwo. Posłał król, by uwolnić go, i władca ludów, aby go wyzwolić. Ustanowił go panem nad swoim domem i władcą nad całą swoją posiadłością, by według swej myśli pouczał jego dostojników, a jego starszyznę uczył mądrości. Wówczas Izrael wkroczył do Egiptu, Jakub był gościem w kraju Chama. Licznie rozmnożył swój naród, uczynił go mocniejszym od jego wrogów. Ich to serce odmienił, ażeby znienawidzili lud jego i wobec jego sług postępowali zdradziecko. Wtedy posłał sługę swojego, Mojżesza, i Aarona, którego sobie wybrał. Oni okazali w Egipcie jego znaki i cuda w krainie Chama. Zesłał ciemności i nastał mrok, lecz nie przestrzegali słów jego. W krew zamienił ich wody i pozabijał ich ryby. Od żab się zaroiła ich ziemia, nawias nawet po nawiasie w komnatach ich królów. Rzekł, i robactwo się zjawiło, komary w całym ich kraju.
Zesłał im grad zamiast deszczu i ogień palący na ich ziemię. Poraził im winorośle i figowce i drzewa połamał w ich kraju. Rzekł. I nadciągnęła szarańcza, niezliczone mnóstwo świerszczy. Pożarły one całą trawę w ich kraju i zjadły płody na ich roli. Pobił wszystkich pierworodnych w ich ziemi, pierwociny całej ich siły. A tamtych wyprowadził ze srebrem i złotem i nie było słabego w jego pokoleniach. Egipcjanie byli radzi z ich wyjścia, bo lęk ich ogarnął przed nimi. Chmurę rozpostarł jako osłonę i ogień, by świecił wśród nocy. Prosili i przywiódł przepiórki, i nasycił ich chlebem z nieba. Rozdarł skałę i spłynęła woda, popłynęła w pustyni jak rzeka. Pamiętał bowiem o swym świętym słowie, nawias danym po nawiasie Abrahamowi, słudze swojemu. I wyprowadził lud swój wśród radości, wśród wesela, swoich wybranych. I darował im ziemię narodów, i zawładnęli owocem pracy ludów, by strzegli jego przykazań i prawa zachowywali. Alleluja. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Vassula tom pierwszy, zeszyt czterdzieści, orędzie z dnia dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, strona sześćset osiemdziesiąt osiem. dziewięć zero jeden dziewięćdziesiąt. Ja jestem tym, który kocha Cię najbardziej, pozostań w mojej łasce, kochając mnie i wypełniając moją wolę. Przygotuj Twoje serce na wypełnienie mojego dzieła. Zrozum to wszystko, moje dziecko, i pozwól mi posługiwać się Tobą. Kocham Cię. Ofiaruj mi siebie, a ja Cię wzniosę, karmiąc Cię, pojąc Cię moją krwią. Działaj z miłością, mów z miłością, myśl z miłością, bądź moim odbiciem we wszystkim. Wszystko, o co Cię proszę, to pobożność, miłość i szczerość. Traktuj mnie jak swego świętego towarzysza. Zalicz mnie do swoich, mów mi często, jak mnie uwielbiasz. Ja jestem Bogiem zazdrosnym i pragnę nieprzerwanych modlitw, rozumiesz? Kwiecie, jestem czuwającym stróżem mojego ogrodu. Chociaż znajduję mój ogród zaniedbany i wysuszony, obiecuję Ci, że go ożywię, a wszystko to sam uczynię. Objawię wam wszystkim moje oblicze i wielu mnie rozpozna i uwielbią mnie modlitwami i ofiarami. Tak, wielu zwróci się do mnie i, widząc mnie, zrozumie moją miłość, a ja ich uzdrowię. Miłość kocha was wszystkich. Ja jestem tym, który czyni cuda i wysłuchuje każdego z was, wielkiego czy małego, sprawiedliwego czy niesprawiedliwego, wierzącego czy niewierzącego. Ja słucham każdego. Błogosławię was wszystkich.